Już tylko sobie nagram przy okazji tutaj chłopaków i przeskoczymy, bo on gdzieś tam w tym rejonie jest z drugiej strony. Sedanik, sedanik, sedanik. Nie ma go, sprzedany. Nie ma tego. Wydeptana ścieżka tutaj jak w kościele. Parkiecik. To nie ten. Tamten był ident, ale miał Black Edition. Niestety bardzo mi przykro. Ereczka, kolejna ereczka bez lampy na... Ereczka bez lampy ładnej to już jest naprawdę ereczka. Tak nie może być. Producent powinien jasno określić kryteria wypuszczenia fur z taśmy. Kto tam Corsę B kupił na lawecie, widzę? To wy? Się nie ma wstydzić, co? Corsa B srebrna. Tutaj kogoś chyba zabrakło. I ten X-ik chyba w prawo. Gdzie pan jest? A, coś tam innego. Ten nawet żarówy nie ma porządnej, znaczy pół lampy. Tu poślady takie wystają, że umiłowani. Uwaga na haka, żeby się nie przypierdzielić w niego. Szefunio machający. To tutaj było nie, chyba piętro bliżej. Klatkę bliżej. Sedanik. A wybór jest, wybór jest. Szaleństwo.
Dużo by było.
Tutaj radaru nie widać, żeby miał, ale powiem ci, że mają taki... Cegłę mają na dole, a ten tu akurat cegły nie posiada.
No.
Natomiast ma jakieś inne plusy dodatnie. Mało plusów ujemnych.
Plusy i minusy.
18 900 euro za 19 rok, pierwsza rejestracja 20.
Plusy i minusy. I nawet kluczyki.
B. Kluczyki?
No.
Odpalmy dziadygę, a nuż widelec. Spróbujmy dokonać takiego rozgardiaszu. O cie choroba piździ. W tej cenie sądzę, że nie X-Drive.
To kurde, to niedobrze.
Jak się wybieramy z taką kasą po X-Drive'a w takim roczniku, to musimy się liczyć z tym, że będzie w uj drożej.
Tak, tak.
Siadaj pan, odpal pan, przymierz się pan. Pan nawet nie rozkminie, że to jest MK. Pan musisz wszystko wiedzieć. Dziękuję. O! Chodź o ciepłego.
Co kurde, że czarny, tak w środku?
Nie, nie.
Patrz pan jaki czarny.
Wszystko dobrze, tylko...
No.
Kurde, jak się to...
Muszę buta wytrzepać.
No.
Jak się odpala, zaraz panu powiem. Tu się kluczyk kładzie.
Panie kochany. No.
Nogę na wajchę od hamulca i ognia. Jest nowoczesność. Na Sosnowcu tego nie mają. Pójdzie! Nie pójdzie. Pójdzie!
Pójdzie.
Zajebiście! A, fotel grzany to raz.
Dobra, jest. Już kurwa, wiesz co, szkoda, że tego nie X-Drive'a nie ma.
Tempomat, no byłby 23 kosztowałby wtedy, a nie 19.
No to kurwa, no to słuchaj, jak będzie 23, no to trzeba 23 dać.
No, nie ma X-Drive'a. A tak to przyjemny w pakiecie jest.
No ale taki przyjemny jest, no.
Czarny, fajny przystojniak. I to nie jest najmniejsze, to jest takie średnie, albo nawet większe, tak.
Przyjemny taki. Średni to jest. Średni to jest.
Zegary takie wirtuale fajne.
No. Taki średni. Nie jest taki, jest. Jak ktoś potrzebuje, wiesz, na jeden napęd, no to może sobie.
W Sosnowcu jakąś masz górkę w Sosnowcu?
Co?
W Sosnowcu masz górkę jakąś na napędy?
Czy my na wieś jeździmy, nie?
<laughs> Chcę wyjechać na wieś, tralala, tralalala, la la la.
Czy na wieś? Nie, to jedziemy. Idziemy.
Dobra. Klucza pyk. Starta pyk. I ty idziesz oddawać.
Ja idę? Dobra.
Idziesz oddawać, musisz się wyrabiać. Aż to w Sosnowcu górki. Pierniku jeden.
Ale ładny w środku.
No piękny, no. MK zawsze jest urocza.
Nie bój to.
Dobra. Storka, storka. Ładnie niebiesko. No wspaniale w tym lutym. Połowa lutego. Chyba nawet już po połowie. Dosyć sporo. Pasior za czwórkę.
Tu iść, kurwa.
Główną alejką. Jak nie widzisz suwów, a widzisz je z daleka, to pierwszy raz widzę u Alików, jak nagrywam te filmy tu od 10 lat. Pierwszy raz jest taki śnieg. Niebywała okoliczność, zjawisko nietypowe, pełne crazy. Tutaj widzę, było targowane. Było ostro targowane.
Węgierka, kurwa,
Ale czy się chłopcy dogadali,
będę miał. W oryginale.
to nie wiem. Nie wziąłem drapaczki. Też nie potrzeba, jest w plusie. Manual na manual Converse. Roczek jedyneczka.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.